Kiedy ktoś mnie zapytał, jakie jest orędzie, to odpowiedź najkrótsza jest najkrótsza, mianowicie ono jest krótkie, jak to u papieża Franciszka. Ale bez wątpienia to, co jest bardzo charakterystyczne w tegorocznym orędziu papieża Franciszka na pięćdziesiąty drugi Światowy Dzień Modlitw o Powołania, to jest podjęta myśl, która została wyrażona jakby w haśle, w temacie tego orędzia: wyjście, fundamentalne doświadczenie powołania. W życiu każdego człowieka wiary gdzieś jest wpisane takie doświadczenie pewnego przejścia. Zaczynając od tego fundamentalnego przejścia, jak to też zostało przypomniane przez papieża, od starego człowieka do nowego człowieka, to wszystko, co gdzieś może być również komentowane jako takie fundamentalne stwierdzenie życia duchowego, odkrywanie tego, co jest Boże w człowieku, gdzieś zostawiając tylko ludzkie wyobrażenia. A więc ten element właśnie gdzieś jest tutaj zaznaczony. Ojciec Święty w pewnym miejscu tego orędzia pisze takie słowa, że to wyjście, to szczególne wyjście jest właśnie wpisane w tą odpowiedź na powołanie, jakie daje Pan Bóg. I chodzi właśnie o to, jak Ojciec Święty pisze dalej, że u podstaw każdego powołania chrześcijańskiego jest to zasadnicze poruszenie doświadczenia wiary. Wierzyć to znaczy porzucić samego siebie, porzucić wygodę i bezkompromisowość swego ja, aby skoncentrować nasze życie na Jezusie Chrystusie. I ja bym proponował, żebyśmy właśnie w taki sposób spróbowali spojrzeć na to orędzie. Ono jest przypomnieniem każdemu człowiekowi wierzącemu tego dzieła duchowego, które jest wpisane w jego życie i to, że on to dzieło ma ciągle rozwijać w sobie i to jego przejście, to jego wyjście, to jego kroczenie z Bogiem jest ciągłym wyzwaniem. Druga, bardzo szczególna część wspomniana przez papieża to jest również zwrócenie uwagi tym, którzy już przyjęli to powołanie specjalnego poświęcenia się służbie Ewangelii. I Ojciec Święty, i również w związku z rokiem życia konsekrowanego, ale myślę, że to też jest również perspektywa zbliżającego się roku miłosierdzia, przypomina, że dla tych, którzy już podjęli, jest to wezwanie do nieustannego nawracania się, przemiany i trwania właśnie w tej pielgrzymce i w przechodzeniu ze śmierci do życia, a więc ta myśl związana z okresem wielkanocnym bardzo szczególnie zaakcentowana. Na pewno jest to właśnie ten czas, Pewnej refleksji dla tych, którzy przeżywają już swoje powołania, te szczególne w życiu i służbie Ewangelii, aby ich życie, ich posługa, ich przeżywanie powołania było coraz bardziej autentyczne, coraz bardziej Boże. Wychodząc od takich elementów fundamentalnych, Ojciec Święty ostatecznie doprowadza właśnie do tego momentu, gdzie człowiek, każdy człowiek musi stanąć wobec tego pytania o obecność Boga, o to, na ile ja będę chciał z Panem Bogiem spojrzeć na moje życie, na ile będę potrafił jakby pozwolić Mu poprowadzić się w to, co jest w moim życiu, ale co jest również dziełem Boga w moim życiu, czy przez moje życie dla innych. I taka jest tutaj myśl orędzia, która jest również ostatecznie rzecz biorąc takim wielkim apelem do młodych ludzi, aby przy tym swoim poszukiwaniu różnych odpowiedzi, szukaniu różnych życiowych dróg, aby potrafili bez lęku spojrzeć na to, co Pan Bóg jest w stanie im zaproponować. Ja tutaj bym przeczytał takie słowa jeszcze, które się znajdują już pod koniec tego orędzia. Jakże to wspaniale dać się zaskoczyć Bożym powołaniem, przyjąć Jego słowo, stawiać wasze kroki śladem Jezusa, adorując tajemnicę Boga i wielkodusznie poświęcając się innym. Wasze życie każdego dnia stanie się bogatsze i bardziej radosne. Oczywiście Ojciec Święty, jak to on, z taką wielką wrażliwością, ale i z taką precyzją też zwraca uwagę na to, że tutaj nie chodzi tylko o jakiś taki bardzo indywidualny poryw serca, który mówi, no to ja już znalazłem. Tylko chodzi rzeczywiście o to, aby w życiu człowieka pojawiła się taka refleksja, że to jest moje zaangażowanie i moje wejście w to dzieło, które Pan Bóg chce realizować.